Sebastian Przybysz te...
Poczuł, poczuł chyba to Sebić.
Oj, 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 tutaj polował na cios podbródkowy prawą ręką Werleson Martins. Nie wpakował się na tę rękę.
I znowu plecy.
Polak jest za plecami ponownie Sebastian Przybysz.
Widzimy to, co robi Werleson. Starał się wyciągnąć, wyciągnąć nogę po to, żeby wyciągnąć, ale nagle wykorzystał to Seba.
O, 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 o!
Złapał szyję i jest! Jest duszenie! Tak naprawdę błąd Brazylijczyka od razu wykorzystany przez Sebicia.
W klatce Wojtek Kazieczko z łatwością będzie wydłużał dystans. Widzimy, na co poluje Leszak.
Ale trafił, trafił.
Trafił teraz! Trafił, trafił Wojtek Kazieczko i to on rusza za ciosem. Są uderzenia pod siatką Polaka.
Ależ lewy sierpowy skleił się z twarzą Lesaka, to jest koniec pojedynku, ależ debiut, nie było parteru, ale kapitalna stójka.
Ręką zapracował Brazylijczyk, skontrował ciosem spotkaniowym.
O!
O,
Werleson e, Martins teraz odpowiedział tym Polak.
rundy tego pojedynku.
O, ależ ruszył Werleson, ale skontrował go Sebastian e, Przybysz, jakby e, usłyszał te deseczki, od razu zaatakował. Przybili sobie piątkę, podoba się.
Na nogach Sebastian.
Pięknie.
Poszukał tego ciosu sierpowego z prawej ręki Sebastian Przybysz, przygotowany również na latające kolano.
Prawy narożnik u Sebastiana Przybysza. Pięknie!
Szuka akcji na kontrę Sebastian Przybysz, podkręca tempo Werleson Martins.
Ale też trafia Brazylijczyk, musi uważać Seba.
Jest teraz, kiedy poczuł tempo tego pojedynku, kiedy wyczuł rywala, to jest właśnie to, to jest właśnie ten timing Sebastiana Przybysza.
Wow! Ależ to zrobił! I to było też to oczko, o którym mówiłeś, on patrzył, czekał tylko, aż ruszy Werleson, przygotował tę rękę.
Jego rytmu w tym pojedynku. Ależ bomba ze strony Martinsa, ruszyły z ciosem, ruszył z presją Brazylijczyk.
Wow!
I teraz to Polak musi się bronić, to Polak musi wrócić do walki.
Koncentracji nie ma się przez cały czas. Koncentracji się nie ma i stracił ją Sebastian Przybysz, ale ją odzyskuje.
Dzisiaj wspominałeś o tej walce z Raciciem, gdzie tam czasami też nie było kolorowo. Ładnie ten lewy znowu trafił. Przybysz przechodzi teraz za plecy swojego rywala, ale dużo jeszcze potrzeba pracy, żeby wyszło z tego sprowadzenie i kontrola. Są plecy!
Naprawdę zawieszona wysoko poprzeczka i widać tutaj wzajemny szacunek.
Dobry prawy nad lewą.
Te...
Poczuł, poczuł chyba to Sebić.
Oj, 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 tutaj polował na cios podbródkowy prawą ręką Werleson Martins. Nie wpakował się na tę rękę.
I znowu plecy.
Polak jest za plecami ponownie Sebastian Przybysz.
Widzimy to, co robi Werleson. Starał się wyciągnąć, wyciągnąć nogę po to, żeby wyciągnąć, ale nagle wykorzystał to Seba.
O, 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 o!
Złapał szyję i jest! Jest duszenie! Tak naprawdę błąd Brazylijczyka od razu wykorzystany przez Sebicia.
Doszło do tego, co w końcu stać się musiało. Stać się musiało. Pudzianowski mistrzem nokautu. Materla znokautował swojego rywala szybciej niż zrobił to Mamed Chalidow.
To będzie koniec, rusza Michał Materla! Cipek, jest! Pudzian, ciosy Pudziana ważą kilka ton.